Taki podrzędny smaruch jak ty nie pasuje do śmigłowca taktycznego. Wysiadaj, zanim wystartuję. Przypięli ją do fotela skoczka jak pasażera na gapę, śmiejąc się z pomysłu, że mogłaby kiedykolwiek mieć tu znaczenie. Wtedy zawył alarm namierzania rakietowego, a helikopter szarpnął pod pierwszym uderzeniem. Panika rozdarła kabinę. Jednym czystym ruchem zerwała więzy, chwyciła konsolę szyfrowanej łączności i wypowiedziała ciąg poleceń, do użycia którego upoważnione jest tylko ściśle tajne dowództwo GROM. Głos odpowiedział natychmiast przez głośniki. Przejęcie dowodzenia potwierdzone. Pułkownik Kessler ma teraz kontrolę operacyjną. Wszystkie twarze pobladły. Kobieta, z której drwili, była najwyższym rangą oficerem na pokładzie i ich jedyną szansą na przeżycie. Aria Kessler stała na płycie lotniska, w bluzie z kapturem zapiętej pod brodę, czarnych bojówkach wyblakłych od zbyt częstego prania i zdartych butach, jakby wyszła prosto z hangaru technicznego. Wiatr chłostał jej policzek kucykiem, ale nie odgarnęła go. Po prostu przeniosła ciężar zakurzonego plecaka i ruszyła w stronę otwartych drzwi Black Hawka. Wirniki już się rozkręcały, tworząc burzę gorącego powietrza i hałasu. Początkowo nikt nie zwrócił na nią uwagi. Wtedy zauważyła ją Sierra Valle. Sierra była rodzajem stewardessy, która nosiła mundur jak zbroję. Włosy upięte w idealny kok, usta pomalowane na czerwono nawet o trzeciej trzydzieści rano. Stanęła w drzwiach, jedną ręką trzymając się framugi, a drugą ściskając podkładkę z dokumentami, jakby to była broń. Oczy Sierry prześledziły strój Arii i wróciły w górę z uśmieszkiem. Chwileczkę, ta kabina jest dla prawdziwych oficerów, nie dla personelu sprzątającego. Pomyliłaś ptaszki, słonko. Sierra na tym nie poprzestała. Zastukała w podkładkę wypielęgnowanym paznokciem, wydając ostry, lekceważący dźwięk, głośniejszy niż odległy wycie wirnika. Słuchaj, kochanie, każdemu zdarza się pomylić. Może szukasz transportu użytkowego w hangarze Delta? Dzisiaj przewozimy pakiet wywiadowczy pierwszego poziomu. Każdy pasażer na tej liście ma potwierdzoną ocenę G S piętnaście lub wyższą. I szczerze mówiąc, twoja obecność stanowi anomalię bezpieczeństwa. Jeśli wpuszczę kogoś, kto wygląda, jakby właśnie skończył wymianę oleju na wrażliwy śmigłowiec taktyczny, stracę licencję. Bądźmy więc praktyczni. Jeśli naprawdę tu pasujesz, gdzie jest twój oficjalny zestaw? Gdzie twarda walizka na sprzęt krytyczny dla misji? Pokaż mi jedną rzecz, jedną jedyną rzecz, która dowodzi, że nie jesteś tylko bardzo zagubionym, bardzo niewykwalifikowanym cywilem, który przemknął przez punkt kontrolny. Skrzyżowała ramiona, rzucając Arii wyzwanie nie tylko klasizmem, ale i oficjalnym protokołem, próbując wymusić paniczną ucieczkę. Aria nie drgnęła.
Po prostu napotkała wzrok Sierry, spokojna jak tafla wody. Mam zgodę na ten lot. Sierra zaśmiała się krótko i ostro, rodzajem śmiechu, który tnie. Zgodę, kochanie? Spójrz na siebie, ta bluza ma dziurę w rękawie. Wracaj do wycierania smaru z kluczy francuskich. Za Sierrą wychylił się z kokpitu dowódca Jackson Creed. Miał na nosie okulary lotnicze, mimo że słońce jeszcze nie wzeszło. Jackson był samą brawurą. Kurtka lotnicza obwieszona naszywkami jednostek, głos jak żwir namoczony wego. Rzucił okiem na Arię i potrząsnął głową. Nie mamy czasu na pasażerów na doczepkę. Zabierzcie ją z mojego statku. Kilku pasażerów, facetów w nienagannych mundurach z kubkami kawy w dłoniach, zachichotało. Jeden z nich, major ze świeżą fryzurą, mruknął wystarczająco głośno, by wszyscy usłyszeli. Wygląda, jakby Ray zwymiotowała na sklep z używaną odzieżą. Zanim Aria zdążyła odpowiedzieć na lekceważenie Jacksona, major Garrett, ten ze świeżą fryzurą i lśniącymi butami, wstał i zrobił dwa sprężyste kroki w jej stronę, skutecznie tworząc mur. Nie użył rąk, ale jego postawa, sztywna z wypiętą klatką piersiową, była czysto zaporowa. Przechylił głowę z protekcjonalnym uśmieszkiem na twarzy. Dowódca Creed wydał rozkaz, skarbie. Jesteś głucha, czy po prostu przyzwyczajona do ignorowania łańcucha dowodzenia? Tutaj przestrzegamy protokołu, a protokół mówi, że nie stoisz na taktycznej linii wzroku. Opóźniasz nas, a twój brak świadomości sytuacyjnej już zagraża misji. Sugeruję, żebyś się odwróciła, znalazła miły, cichy kąt na płycie lotniska i poczekała, aż ktoś z niższym poziomem dostępu powie ci, co masz robić. Utrzymywał z nią kontakt wzrokowy, rzucając wyzwanie, by spróbowała ominąć solidną barierę jego osądu. Aria i tak weszła do kabiny, buty głucho uderzyły o metalową podłogę. Zsunęła plecak z ramienia i odstawiła go delikatnie, jakby był pełen szkła. Sierra znów zagrodziła jej drogę. Nie słyszałaś dowódcy? Wynocha, już! Aria spojrzała ponad nią prosto na Jacksona. Lista misji mówi Kessler. Miejsce dwa B. Jackson parsknął. Listy się psują. Nie macie na mojej. Szarpnął kciukiem w stronę drzwi. Wyjazd! Śmiech przybrał na sile. Inny pasażer, kapitan z lśniącym zegarkiem, wychylił się. Co? Wygrałaś loterię czy coś? To nie jest autobus wycieczkowy. Aria nie odpowiedziała. Po prostu sięgnęła po pas bezpieczeństwa, palcami poruszającymi się powoli i pewnie. Sierra chwyciła ją za nadgarstek. Powiedziałam.
Aria odwróciła głowę bardzo powoli i spojrzała na rękę Sierry. Po prostu spojrzała. Sierra puściła ją, jakby dotknęła czegoś gorącego. W kabinie zrobiło się ciszej, ale nie całkowicie cicho. Ktoś szepnął, za kogo ona się uważa. Jackson zmniejszył obroty silników. Wycie opadło. Ostatnia szansa. Wyjdź albo wezwę ochronę i każę cię wywlec. Aria usiadła przypięta, złożyła ręce na kolanach. Cała kabina się gapiła. Twarz Sierry poczerwieniała pod makijażem. Obróciła się na pięcie, obcasy zastukały i wyrwała plecak z podłogi. Dobra, zobaczmy, co ta mała pasażerka na gapę przewozi. Sierra grzebała głębiej, jej wyraz twarzy zmieniał się z kpiącej radości w zniesmaczony triumf. Wyciągnęła zagięty, oprawiony w skórę notatnik. Nie taktyczny rejestr, ale mały, delikatny szkicownik artysty, wypełniony misternymi, bardzo szczegółowymi rysunkami ołówkiem złożonych elementów mechanicznych, każdy oznaczony precyzyjnymi, odręcznymi greckimi literami i równaniami różniczkowymi. To było zaprzeczenie inwentarza mechanika. Sierra uniosła go, jakby to była brudna bielizna. Opatrzcie, ona jest inżynierem. Przyniosła ze sobą swoją małą pracę domową. To jest to, co wysyłasz łączem komunikacyjnym? Swoje marzenia o zbudowaniu lepszego blendera? Zaśmiała się, pstrykając w róg strony i lekko naderwując kruchy papier. To strefa wojny, nie podanie do szkoły artystycznej. Zostaw kredki w domu, dzieciaku. To swobodne, celowe zniszczenie jedynego osobistego, niewojskowego przedmiotu było ciosem czystego, nieskażonego okrucieństwa, mającym na celu upokorzenie jej najgłębszych aspiracji. Rozpięła plecak na samym środku przejścia, wyciągnęła złożony szary t-shirt, parę skarpetek z dziurą w palcu, mały nóż składany w skórzanej pochwie. Uniosła nóż jak dowód. Opatrzcie wszyscy, Rambo jest tutaj, żeby uratować dzień. Znów śmiech, tym razem głośniejszy. Jackson obejrzał się. Zabezpiecz to gówno i przypnij ją do fotela skoczka z tyłu. Startujemy za dwie minuty. Dwaj członkowie załogi, wyraźnie czując się nieswojo, ale wykonując ostre skinienie Jacksona, nie tylko związali jej ręce i kostki opaskami zaciskowymi, gdy przypinali ją bezpiecznie do niewyściełanego fotela skoczka. Jeden z nich sięgnął za konsolę i celowo wyciągnął dwa kable światłowodowe oznaczone bezpieczne łącze komunikacyjne i wyjście audiohełmu wewnątrz kabiny, zostawiając kolorowe przewody zwisające luźno. Był to akt wyraźnej cenzury i izolacji, cicha techniczna gwarancja, że nawet gdyby chciała się komunikować lub słuchać, będzie fizycznie i elektronicznie odcięta od misji.
Jackson obserwował rozłączenie z zadowolonym skinieniem głowy, upewniając się, że pasażerka na gapę jest nie tylko skrępowana, ale całkowicie niema i niewidoczna na czas lotu, zamknięta w hałasie i wibracjach sekcji ogonowej jak wyrzucony kawałek ładunku. Dwaj członkowie załogi zbliżyli się z opaskami zaciskowymi w dłoniach. Aria nie walczyła. Po prostu pozwoliła im zapętlić plastik wokół swoich nadgarstków, wyciągnąć ją z fotela i zaprowadzić na tył. Fotel skoczka był z zimnego metalu, bez wyściółki. Zacisnęli opaski wystarczająco mocno, by wrzynały się w skórę. Sierra pochyliła się blisko, oddech miętowy i złośliwy. Miłej podróży, dziewczyno od smaru. Wirniki rozkręciły się na pełną moc. Ptak uniósł się, przechylając mocno podczas wznoszenia. Aria siedziała nieruchomo, wzrok wbity w podłogę, licząc uderzenia serca. Nikt się do niej nie odzywał. Pasażerowie wrócili do swojej kawy, telefonów, swojej cichej wyższości. Dziesięć minut po starcie Aria odezwała się po raz pierwszy do wejścia. Od Korabosgat pierwszy od wejścia na pokład, głosem niskim i opanowanym. Mamy nieautoryzowany namiar radarowy. Namiar dwa cztery zero zero zbliża się szybko. Głowa Jacksona odwróciła się gwałtownie. Co ty powiedziałaś? Ślad radarowy wrogi. Musisz odbić w lewo, wznieść się na pułap osiem. Sierra przewróciła oczami. Ona ma urojenia. Jackson włączył mikrofon. Wieża, tu Creed, jakiś ruch na radarze? Negatywnie. Nadeszła odpowiedź. Jackson spojrzał z powrotem na Arię, przypiętą tam jak bagaż. Nie dotykasz moich dziwaków. Nie dotykasz moich sterów. I na pewno do cholery nie mówisz mi, jak mam latać. Zamknij się! Jackson wrócił do sterów, ale jego szczęka była zaciśnięta, a postawa na moment straciła swoją brawurę. Gdy zlekceważył ostrzeżenie Arii wobec wieży, jego kciuk nagle aktywował mały, nieoznaczony ekran diagnostyczny, ukryty z boku głównego panelu przyrządów. Jego oczy skierowały się w dół na ułamek sekundy, wystarczająco długo, by zobaczyć niski priorytet, migającą bursztynową ikonę wskazującą na niezweryfikowaną zewnętrzną sygnaturę energetyczną dokładnie na współrzędnych, które podała Aria. Natychmiast wyłączył wyświetlacz szybkim, nerwowym ruchem. Jego arogancja przeważyła nad zimnym strachem potwierdzenia. Wolał polegać na oficjalnym, wolno aktualizującym się przekazie z wieży, niż zaakceptować ostrzeżenie od dziewczyny od smaru, wiedząc w głębi duszy, że naraża bezpieczeństwo, by chronić własne ego i autorytet dowódczy.
Aria sięgnęła powoli do kieszeni bojówek związanymi rękami, wyciągnęła małe czarne urządzenie wielkości telefonu. Kciukiem włączyła je, czerwona kropka pulsowała. To ich kontrola ognia, namierzają nas. Małe czarne urządzenie nie było telefonem. Była to niestandardowa płytka z kompozytu obsydianowego, bez żadnych zewnętrznych oznaczeń, jej powierzchnia chłodna i śliska. Gdy Sierra je wyrwała, major Garrett, który mamrotał o sklepach z używaną odzieżą, nagle przestał się śmiać. Spędził sześć miesięcy oddelegowany do ściśle tajnej jednostki kontrwywiadu, a kanciasta, nieodbijająca światła geometria urządzenia, w połączeniu z szybkim, zastrzeżonym pulsem czerwonego światła, uruchomiła głęboki, instynktowny alarm. Rozpoznał kształt specjalistycznego, limitowanego klucza dostępu satelitarnego używanego wyłącznie do taktycznego przekazu zwiadowczego w czasie rzeczywistym, kawałek sprzętu, który nie powinien istnieć poza obiektem o zaostrzonym rygorze. Jego rozpoznanie było chwilowe, błysk absolutnej, przerażającej pewności, zanim Sierra wcisnęła to do kieszeni swojego kombinezonu lotniczego, topiąc prawdę w kolejnej fali ignoranckiej pogardy. Sierra wyrwała urządzenie. Skąd to masz? Ukradzione? Jest moje. Jackson szczeknął śmiechem. Jasne. A ja jestem wróżką zębuszką. Odwrócił się do sterów. Ignorujcie ją. Ona jest nikim. Urządzenie pikało coraz szybciej. Teraz Aria patrzyła na ekran, potem podniosła oczy na przednią szybę. Unik za pięć, cztery. Sierra, z twarzą umazaną potem i paniką, nie uderzyła Arii tylko ze złośliwości. To było desperackie, paniczne działanie napędzane potrzebą obwinienia i uciszenia jedynego głosu autorytetu. Odmówiła uznania, że uderzenie nie było naganą, lecz gwałtowną fizyczną próbą wymazania prawdy, że Aria miała rację, a ona, Sierra, była teraz w śmiertelnym niebezpieczeństwie z powodu własnej pychy. Trzask jej dłoni o policzek Arii był słyszalny nawet ponad alarmami. Brzydkie, ostateczne stwierdzenie osądu i okrucieństwa, które wyznaczyło absolutnie najniższy punkt ich pogardliwego zachowania, utrwalając współudział pasażerów poprzez ich milczenie. Sierra upuściła telefon. Potoczył się po podłodze, wciąż nadając. Zrób coś! Aria przetestowała opaski zaciskowe. Trzymały. Pochyliła się do przodu, na ile pozwalały więzy. Rozwiąż mnie! Teraz!
Jackson obejrzał się, oczy dzikie. Ty to zrobiłaś! Ty to na nas ściągnęłaś! Majors wcześniej rzucił się, chwycił bluzę Arii, potrząsnął nią. Co zrobiłaś, ty wariatko? Aria spojrzała mu prosto w oczy. Puść! Nie puścił. Sierra uderzyła ją w twarz otwartą dłonią. Ostry trzask. Fałszywa żołnierska dziwko. Policzek Arii zapłonął czerwienią, ale jej wzrok pozostał równy. Zaczęła liczyć pod nosem, cicho jak metronom. Jeden Mississippi, dwa Mississippi. Helikopter znów szarpnął, alarmy wszędzie. Ręce Jacksona trzęsły się na sterach. Tracimy hydraulikę! Aria powiedziała głośniej. Słuchajcie mnie, albo zginiemy. Twój wybór. Sierra podniosła rękę do kolejnego uderzenia. Aria złapała jej nadgarstek w locie, opaski zaciskowe skrzypiały. Przytrzymała. Oczy Sierry rozszerzyły się, próbowała się wyrwać. Nie mogła. Palce Arii, związane pękniętymi opaskami, nie zacisnęły się wokół nadgarstka Sierry w uścisku wściekłości, ale w uścisku absolutnej, niepokojącej kontroli. Jej kciuk nacisnął precyzyjnie na nerw promieniowy. Natychmiastowy, nieuszkadzający punkt nacisku, który sprawił, że Sierra sapnęła nie z bólu, ale z nagłej, całkowitej utraty kontroli motorycznej w dłoni. Ruch był kliniczny i wyćwiczony, działanie specjalisty kończącego wrogą interakcję z minimalną, niezbędną siłą. Sierra spojrzała na własną rękę, która była całkowicie unieruchomiona, z oczami szerokimi od mrożącego krew w żyłach, uświadomienia sobie, że kobieta, którą właśnie brutalnie zlekceważyła, posiada poziom skupionej, zabójczej biegłości, z jakim nigdy się nie spotkała, przerażający spokój w centrum chaosu. Z kokpitu nowy głos zatrzeszczał na kanale awaryjnym. Ghost jeden, tu Phantom sześć. Mamy wzrokowo trzy tanga, sygnatury Reaperów. Utrzymajcie kurs. Jesteśmy trzy minuty drogi. Jackson upuścił mikrofon. Kto to do cholery jest Phantom sześć? Aria uśmiechnęła się, lekko i spokojnie. Mój transport. Szarpnęła nadgarstkiem ostro, opaski pękły jak sznurek. Składany nóż był już w jej dłoni. Schowała go w dłoni, gdy Sierra przeszukiwała torbę. Jedno pstryknięcie, ostrze się otworzyło. Przecięła więzy na kostkach, wstała płynnie. Składany nóż, już rozłożony, poruszał się jak srebrna smuga, nie atakując, ale rozwiązując problemy.
Aria wstała niesztywnym ruchem kogoś podnoszącego się z więzów, ale z wyszkoloną, eksplozywną płynnością, która natychmiast wymazała narrację o opaskach zaciskowych. Nie szła. Pokonała krótki dystans do konsoli kokpitu w trzech cichych, nieważkich krokach, które wydawały się niemożliwie płynne na wibrującej podłodze. Jackson, odwracając się, by wykrzyczeć ostatni rozkaz, obserwował ten ruch. Głos zamarł mu w gardle, gdy zdał sobie sprawę, że jej mowa ciała całkowicie się zmieniła. Pokonana pasażerka na gapę zniknęła, zastąpiona przez kinetyczny, napędzany celem cień. Major osunął się z powrotem na fotel, widok pękniętych opasek i bezwysiłkowe przejście z ofiary w operatora zamroziły drwinę na jego twarzy. Jackson obrócił się w fotelu. Zostań tam, gdzie jesteś. Aria wyminęła go. Buty ciche na wibrującym pokładzie. Wślizgnęła się na fotel drugiego pilota, palce latały po konsoli uzbrojenia. Wpisała kod, ekran błysnął na zielono. Środki przeciwdziałania gotowe. Flary poszły. Nacisnęła przycisk. Oślepiające białe kwiaty wybuchły za nimi. Kolejna rakieta skręciła, detonując nieszkodliwie w wabikach. Sierra cofała się, aż uderzyła o grodź. Jak? Aria na nią nie spojrzała. Jackson, przechył trzydzieści w lewo. Zejdź do dwustu stóp wzdłuż rzeki. Zawahał się. Kolejny sygnał rakiety. Wykonał przechył. Major gapił się na konsolę. To utajniony dostęp. Nie możesz... Aria włączyła mikrofon. Phantom sześć. Tu Ghost jeden. Angażujemy. Oświetlcie ich. Szum. Potem? Przyjąłem, pułkowniku. Działa zagrzmiały za oknem po prawej burcie. Smugi przeszyły niebo. Jeden wrogi ptak rozkwitł płomieniem, spadł spiralą w drzewa. W kabinie rozległy się wiwaty, po czym ucichły, gdy zdali sobie sprawę, kto wydał rozkaz. Aria nie potwierdziła pytania Jacksona. Działała na trzech, działała na jednoczesnych warstwach taktycznych. Uruchomiła wyświetlacz taktyczny, wywołując złożony trójwymiarowy szkielet strefy walki i podyktowała precyzyjną sekwencję poleceń Jacksonowi. Ostry zwrot w prawo, ustabilizuj na minus dwa stopnie pochylenia, pełna moc na wentylator nośny, utrzymaj sto pięć węzłów, podczas gdy jej druga ręka była na łączności, kierując myśliwcem Orion Bex przez gąszcz celów. Phantom sześć. Wykonaj wzór gamma. Podejście z niskiej flanki. Potwierdź namierzenie celu na kontaktach na drugiej i dziesiątej godzinie. Czekaj na moje zielone światło. Zarządzała stabilnością Black Hawka, dyktowała ruchy myśliwca i zachowała ostateczną władzę ogniową, poziom zsynchronizowanego dowodzenia typowo wykonywany tylko przez dowódcę połączonych sił zadaniowych na ziemi.
Załoga patrzyła z podziwem, jak kobieta, którą związali i uciszyli, dyrygowała ich przetrwaniem z absolutną, lodowatą pewnością siebie. Głos Jacksona załamał się. Pułkowniku? Aria nie odpowiedziała. Już planowała następny ruch. Sierra na podłogę, reszta zaprzeć się. Sierra padła. Major poszedł w jej ślady. Telefony potoczyły się wszędzie. Helikopter zanurkował ostro, muskając czubki drzew. Ręce Arii poruszały się, jakby robiły to tysiąc razy. Przełączyła przełącznik, uzbroiła działo w drzwiach. Orion, mam jeszcze dwa. Oświetl je. Zrozumiałem. Oświetlam. Czerwone lasery zatańczyły na szybie kokpitu. Aria nacisnęła spust. Minigun zaryczał, łuski posypały się deszczem. Kolejny wrogi ptak został poszatkowany w powietrzu. Jackson gapił się na jej profil. Kessler. Aria Kessler. Skinęła głową raz, oczy na celownikach. Pasy. Ostatni wróg próbował uciec, za późno. Ptak Fantoma. Sześć wślizgnął się za niego. Rakiety poszły. Bezpośrednie trafienie. Zapadła cisza, przerywana tylko miarowym dudnieniem wirników. Aria odpuściła drążek sterowy, wyrównała lot. Odpięła pasy, wstała, podeszła na tył, podniosła plecak, schowała nóż. Sierra spojrzała w górę z podłogi, tusz do rzęs rozmazany. Pani pułkownik? Nie wiedziałam. Aria kucnęła. Podniosła telefon Sierry. Transmisja na żywo wciąż trwała. Czterdzieści tysięcy widzów, komentarze latały. Trzymała go tak, by kamera złapała jej twarz. Spokojna, bez uśmiechu. Aria kucnęła i podniosła telefon Sierry. Ekran wciąż transmitował jej oszołomioną, umazaną łzami twarz. Nie spojrzała tylko w kamerę. Pochyliła się, pozwalając obiektywowi uchwycić zimne, profesjonalne światło w jej oczach i lekki czerwony ślad, gdzie uderzyła ją Sierra. Aria nie zwróciła się bezpośrednio do czterdziestu tysięcy widzów. Zamiast tego jej głos, teraz wzmocniony przez mikrofon kokpitu, który na chwilę otworzyła na kabinę, był czysty i tnący, gdy zwracała się do Sierry, ale wycelowany w żywy mikrofon. Oficerze lotu Wal, jest pani zwolniona z obowiązków w kabinie. Zabezpieczyć wszystkie tajne szczątki i zgłosić się do żandarmerii wojskowej bazy wysuniętej po lądowaniu. Dowódco Creed, przygotuje pan szczegółowy przegląd operacyjny pańskiej porażki w początkowej kontroli bezpieczeństwa. Następnie spojrzała na milczących, przerażonych pasażerów. Z tą chwilą cały personel na pokładzie Ghost jeden podlega natychmiastowemu przeglądowi operacyjnemu. Koniec transmisji.
Dopiero wtedy stuknęła w ekran, kończąc wirusową transmisję jej ostatecznego, publicznego i całkowicie druzgocącego autorytetu. Następnym razem, gdy oceniasz książkę, najpierw przeczytaj okładkę. Zakończyła transmisję, rzuciła telefon z powrotem do Sierry. Ręce Jacksona trzęsły się na sterach. Pułkowniku, ja... Wyląduj w bazie wysuniętej, odprawa za dwadzieścia minut. Helikopter osiadł na lądowisku gładko jak jedwab. Obsługa naziemna podbiegła. Lonteza Ryan Beck wyskoczył z drugiego ptaka, podszedł energicznie, zasalutował. Pani pułkownik, Reapery zneutralizowane, pakiet bezpieczny. Aria oddała salut. Dobra robota, poruczniku. Zeszła na płytę lotniska. Drzwi kabiny otworzyły się, pasażerowie wylali się na zewnątrz, nogi miękkie. Major próbował złapać jej wzrok, przeszła obok. Sierra stała przy schodkach, ramiona owinięte wokół siebie. Przepraszam, nie wiedziałam. Aria zatrzymała się, spojrzała na nią. Nie pytałaś. Jackson zszedł ostatni. Twarz szara. Otworzył usta, zamknął je. Oficer naziemny spotkał się z nim, wręczył mu tablet. Jackson przeczytał, ramiona opadły. Ulga jakiegoś rodzaju, zawieszenie, pewnie degradacja, coś takiego. Wieści rozeszły się szybko. Zanim Aria dotarła do namiotu dowodzenia, historia stała się wiralowa. Transmisja Sierry została wycięta i udostępniona. Hasztagi wszędzie. Smaruch pułkownik trendowało przez trzy dni. Sierra została zdjęta ze służby lotniczej, przeniesiona do zaopatrzenia. Major stracił miejsce na liście awansów, ktoś odkopał stare e-maile, brzydkie. Jacksonowi podcięto skrzydła. Latał z ładunkami z pustynnego pasa przez rok. Aria nie oglądała skutków. Złożyła raport, podpisała dokumenty, wyleciała następnym ptakiem. Zwykła bluza z kapturem, ten sam plecak. Nikt nie spojrzał dwa razy. Tym razem. Lata później, w barze poza bazą, chłopak w kombinezonie lotniczym wśliznął się do boksu naprzeciwko niej. Pani jest pułkownik Kessler, prawda? Ta sprawa z Reaperami. Aria upiła kawę. Podaj śmietankę. Chłopak przesunął ją. Wciąż o tym mówią. Jak uratowała pani trzydzieści dusz, wyglądając jak turystka z plecakiem. Nalała, zamieszała. Wyglądanie jakkolwiek nie zmienia tego, kim jesteś. Pokiwał głową, oczy szerokie. Wstała, zostawiła dziesiątkę na stole. Wyszła na słońce. Zostałeś źle oceniony? Stałeś cicho, gdy się śmiali. Niosłeś ciężar, którego nikt nie widział i szedłeś dalej? To jest siła. To jest wdzięk. Nie jesteś sam.
Skąd oglądasz? Zostaw komentarz poniżej i kliknij obserwuj, by przejść ze mną przez złamane serce, zdradę i w końcu uzdrowienie.